warsztatów Czy ASTU Wedding Workshop przed nami? Już 21 czerwca i widzimy się w żadnym dworze. Stare kamienne zabudowania przepiękny taras, obrót i rzeźby z Italii. A do tego wieczorna impreza nad basenem. Tworzymy dla Was również vintage wedding. Przeniesiemy się do innej epoki. Stara oranżeria, gra świateł. To wszystko zapadnie w Waszej pamięci. Jednym z tematów będzie praca ze światłem oraz dzień ślubu od A do Z. Szykujcie się, to będzie prawdziwa petarda. Welcome to the wow side. Wild, wild, wild. Welcome to the wow side. Wild, wild, wild. Welcome to the wow wild, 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 wild. Welcome to the wow side. Wild side. Yeah, party till five in the morning. Do it again in the morning. Do it like we did this Rhyming. I think the government watch Admit the perfect society. Struggling with my sobriety, struggling with my anxiety. Are you feeling the insanity? Anger inside of me. There is a war in me, and it keeps trying to me. it by all of the vanity.